Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, dzisiaj widzicie na ekranie piękną monetę dwadzieścia marek, dwadzieścia marek pruskie z roku tysiąc dziewięćset jedenastego z wizerunkiem cesarza Wilhelma drugiego. A chciałem porozmawiać dzisiaj na temat tego, czy ta moneta ma szansę mocno zyskać na wartości, ale nie poprzez wzrost ceny złota, ale poprzez wzrost tak zwanej premii, premium, tak, czyli wartości kolekcjonerskiej. Zapraszam Was na odcinek. Szanowni Państwo, na początku przypominam, subskrypcja, dzwoneczek, jeżeli nie chcecie, żeby ominęły Was kolejne materiały. Pamiętajcie również, że można tutaj wesprzeć kanał. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod, pod filmem. Dobra, słuchajcie, dwadzieścia marek pruskie. dwadzieścia marek pruskie jest bardzo popularną monetą i jest powszechnie i moim zdaniem słusznie uważ-, uważana ta moneta za monetę typowo bulionową, tak? Mamy naprawdę mm, bardzo duży dostęp do tych monet, są one powszechnie dostępne i powiem szczerze, że poza suwerenem i dwudziestofrank-, dwudziestofrankówkami francuskimi, to chyba najbardziej popularna moneta, jeżeli chodzi o Polskę. Mówimy o monetach stosunkowo, stosunkowo tanich, patrząc na zawartość kruszcu do ceny monety. I pretekstem do nagrania tego filmu była dyskusja, którą ostatnio, w którą ostatnio prowadziłem z jednym ze znajomych, gdzie rozmawialiśmy na temat tego, czy ta moneta ma szansę stać się bardziej, jakby czy, czy wartość kolekcjonerska tej monety może, może wzrosnąć, tym samym jej wartość w przyszłości, niezależnie od zmian ceny samego złota, może, może wzrosnąć. Moje zdanie jest takie, że no niespecjalnie, natomiast no tutaj zdania, zdania były podzielone. Kilka argumentów, słuchajcie, kilka argumentów. Kluczowym argumentem było to, co się wydarzyło ostatnio z monetą typu pięć rubli rosyjskie z wizerunkiem Mikołaja drugiego. Monety te, jak pamiętam, jeżeli sobie sięgniecie filmy sprzed jeszcze trzech lat, czterech lat, tak, to znajdziecie informację, że monety te są droższe od typowych monet bulionowych typu suweren właśnie czy dwadzieścia franków, ze względu na to, że trzeba za nie zapłacić gdzieś powiedzmy piętnaście do dwudziestu procent powyżej ceny samego kruszcu. Dzisiaj, w momencie, gdy nagrywam ten film, a mamy kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no to za pięciorublówkę trzeba zapłacić powiedzmy pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent powyżej ceny kruszcu, a jeżeli jest to pięciorublówka w stanie pięknym, menniczym, to ta cena jest jeszcze, jeszcze większa. No i teraz słuchajcie, takie drobne porównanie. Jeżeli chodzi o pięciorublówkę, nakład łączny tych monet to sto trzydzieści milionów sztuk. Mówimy oczywiście o tym najpopularniejszym typie, bo monety starsze, no to tam już ceny są w ogóle, w ogóle wysokie, tak? Pięciorublówka sto trzydzieści milionów sztuk. Natomiast ta dwudziestomarkówka z wizerunkiem Wilhelma drugiego, i tutaj jeszcze Wam pokażę, że rozmawiamy o tej najpopularniejszej, tak, z tak zwanym dużym orłem.
To jest moneta, która była wybijana w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset trzynaście. Wcześniej mieliśmy też ten sam wizerunek tutaj, jeżeli chodzi o cesarza, ale jakby na, mieliśmy tak zwany mały orzeł na, na rewersie. Tutaj ona wyglądała troszeczkę inaczej, tylko w dwóch rocznikach była bita w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym i w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym, rzadsze monety i droższe. A po tysiąc dziewięćset trzynastym, łącznie też z tysiąc dziewięćset trzynastym mieliśmy monety właśnie z Wilhelmem drugim w mundurze. Wcześniej jeszcze dwudziestomarkówki, bo rozmawiamy o monetach pruskich, były z Wilhelmem pierwszym. Też zresztą bardzo popularne monety, aczkolwiek już nie tak jak właśnie ta, ta którą widzicie w tej chwili na, na ekranie. No i słuchajcie, ta moneta to nakład sto piętnaście milionów sztuk, czyli mamy tutaj o piętnaście milionów sztuk mniejszy nakład niż pięciorublówki rosyjskie. Oczywiście jest jedna rzecz, o której zawsze trzeba pamiętać w przypadku monet y, historycznych, monet, które mają sto lat i więcej. Ja przyznaję, że się tego dopiero teraz uczę i słucham, jak o tym mówią osoby bardziej doświadczone, historycy, którzy się tymi dziedzinami zajmują. No trzeba brać pod uwagę to, że poprzez różne koleje losu te monety bardzo często były przetapiane, tak? I w Rosji, z tego co mi wiadomo, też taka sytuacja miała miejsce, czyli w momencie zmian ustrojowych, przewrotów, rewolucji, część monet carskich zostało po prostu przetopionych na inne cele, tak? Jak to wyglądało w przypadku monet pruskich, nie wiem, natomiast no, trzeba się odnosić do tego, że jeżeli widzimy dane katalogowe i widzimy tam nakłady wielomilionowe, no to trzeba sobie zadać pytanie, ile tych monet w rzeczywistości przez różne koleje losu do naszych czasów przetrwały. Czyli teoretycznie mamy tutaj mniejszy nakład niż monet pięciorublowych, które bardzo mocno zyskały na tej wartości kolekcjonerskiej w ostatnich latach. Natomiast sama dwudziestomarkówka też, jeżeli sobie popatrzycie kilka lat wstecz, no to jej cena, patrząc na zawartość złota, no wahała się podobnie właśnie jak dwudziestofrankówka czy też suweran. Dzisiaj suwerena jesteście w stanie kupić w cenie sześć siedem procent powyżej ceny spot, a dwudziestomarkówka to jest mniej więcej czternaście do piętnastu procent, a za ładniejsze stany czy też rzadsze roczniki oczywiście można zapłacić jeszcze więcej, jeżeli ktoś chce taką monetę czysto do kolekcji. Powiem tylko, że ceny skupu tych monet również są wyższe, bo na chwilę obecną to jest gdzieś w granicach, znajdziecie bez problemu skup tych monet cztery i pół procent powyżej ceny samego kruszcu, czyli już można powiedzieć, że mamy, mamy lekki wzrost wartości tej monety. Natomiast moim zdaniem sytuacja podobna jak w przypadku monet rosyjskich tutaj, tutaj nie nastąpi. I tutaj chciałbym, żebyście wy wypowiedzieliście w komentarzu pod tym filmem i powiedzieli, co wy na ten temat myślicie. Dla mnie takim kluczowym argumentem mówiącym o tym, że no nie będziemy mieli takiej powtórki, że wszystkie monety pruskie, te popularne z Wilhelmem za rok, za dwa, za pięć mocno zyskałem na tej premii, no ze względu na to, że ten Temat historyczny chyba nie jest tak powszechnie zbierany jak monety rosyjskie. Monety rosyjskie, ja to obserwuję będąc gdzieś na giełdach, jest naprawdę sporo osób, które te monety zbiera i mam wrażenie, że więcej niż tych osób jest więcej niż w przypadku monet cesarstwa niemieckiego. Sama jakby Rosja dla mnie osobiście no nie jest tematem ciekawym do zbierania. Ja przyznaję, że miałem kilka monet rosyjskich, ale sprzedałem w ostatnim czasie wszystkie, między innymi miałem również pięciorublówkę i też sprzedałem, sprawdzając tym samym, jak wygląda ten, ten, ten rynek. Przyznam szczerze, że udało mi się no, dosyć fajnie. Kupiłem tą monetę bodajże trzy lata temu, sprzedałem ją jakieś, nie wiem, kilka miesięcy temu, już teraz nie pamiętam dokładnie. Natomiast no, ten wzrost właśnie ceny tutaj był, był dosyć, dosyć duży. Nie, jakoś dla mnie, do mnie te monety rosyjskie nie, nie przemawiają, ale obserwując rynek widzę, że tych kolekcjonerów jest naprawdę całkiem, całkiem sporo i myślę, że to będzie kluczowy, kluczowy argument. Dodatkowo, jeżeli sobie pooglądamy oferty zagranicznych sklepów, to monety właśnie z Wilhelmem drugim no bardzo często sprzedawane są w pakietach, nie wiem, po sto sztuk, a czasami i więcej, jako czysto inwestycyjne, czysto inwestycyjne pakiety. Więc chciałem dzisiaj Was tutaj zachęcić do takiej dyskusji pod filmem, żebyście się wypowiedzieli i powiedzieli, co Wy myślicie na temat tych monet, czy biorąc pod uwagę, że kupujemy historyczną monetę, tak, i interesuje nas zawartość złota z jakimś tutaj tym elementem historycznym i mamy do wyboru na przykład suwerena, który kosztuje sześć procent powyżej samego kruszcu. Również mamy kilka typów, ciekawe monety można sobie tutaj zebrać. I na przykład taką dwudziestomarkówkę pruską, najpopularniejszą, która kosztuje na dzień dzisiejszy czternaście procent powyżej ceny kruszcu, którą lepiej wybrać i która lepiej rokuje. Czy jest szansa na to, że ta wartość kolekcjonerska tej monety wzrośnie? Tak jak powiedziałem, moim zdaniem ta szansa jest bardzo niska, o ile, no nie chcę użyć słowa zerowa, natomiast jestem ciekawy, co wy na ten temat myślicie, jak wy do tego tematu podchodzicie. Zapraszam Was do dyskusji pod filmem. No i dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego materiału. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek. Cześć.